Tego nie widział, jeszcze raz. Uwaga. Jeszcze raz, drodzy Państwo, ale musicie mi pomóc, nie? To nie jest takie łatwe, naprawdę, to tylko tak wygląda. Jeszcze raz, uwaga. Brawo, pan Mateusz. Dobrze. Jest. Widzicie Państwo? Super. Dobra, drugie ćwiczenie. Teraz kogoś nie lubimy. Nie lubimy kogoś. Trzymamy tak, jakbyśmy nie lubili. Wszyscy wiemy. Teraz równolegle do siebie. Robimy tak. Ale dobrze. Ale jest, jest, jest. I teraz uwaga. Dobrze. O! Teraz, drodzy Państwo, nawet plastikowa pękła. Drodzy Państwo, to drugie ćwiczenie na moje trzy. Drugie ćwiczenie na moje trzy, dobra? Raz.
Wygrałaś!
To jest wygrany konkurs. W przedbiegach. Raz. Raz, dwa, trzy. To może na moje trzy. Ej, miałem trzy butelki, nie mam. Dobra, ostatnie ćwiczenie, ale nie zaczynajcie, jak ja skończę. Dobra, jak skończę, to dopiero zaczynajcie. Uwaga, jesteście? Głupi żart, żenujący żart prowadzącego to był tak zwany. Taki żart nie żart.